Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z filmem, którego teoretycznie nagrałam już część już chwilę temu, miesiąc temu i to był film, polecam Wam książki z wątkiem Enemies to Lovers. Tym razem będzie to wątek Friends to Lovers. Jak możecie zobaczyć, ja siedzę sobie w piżamce, ja byłam raz tylko w tej piżamie, jak nagrywałam do Was, w styczniu, jak byłam chora, <laughs> więc widzicie mnie w tym drugi raz, ale wiecie, każdy zasługuje na jakiś leniwy dzień i dzisiaj jest dla mnie leniwy dzień, co nie zobowiązała mnie z tego, że no musiałam wam nagrać film, żeby było regularnie, a i tak jak wam ja to jutro wrzucę, to będą 4 dni, a wiecie, ja zazwyczaj wrzucam co 3 dni, więc zobaczymy, czy mi się uda dzisiaj z montażem, ale tak, już nie przedłużając, przyszłam właśnie do Was z książkami Friends to Lovers, bo Enemies to Lovers widziałam, że Wam się całkiem spodobało, więc tak, bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Jeszcze zanim to, chciałabym przeprosić, jeśli mówię troszeczkę cichutko, ale moi rodzice śpią i nie chcę im przeszkadzać, ale już zaczynając, pierwszą taką książką, a tak naprawdę serią, pokazałam Wam tutaj drugi tom, bo nie chcę po prostu bez przerwy się powtarzać z tym samym tomem, ale pierwszą książką Friends to Lovers jest Elita, czyli jakby pierwszy tom to jest ogólnie Rywalki i chciałam Wam pokazać drugi tom, bo no jest naprawdę bardzo ładny. Friends to Lovers właśnie, no bo każdy się w sumie spodziewa, jak to się będzie działo, jak ten cały wątek się przetoczy i przynajmniej każdy, kto przeczytał, nie wiem, do połowy Rywalki, to już wie, jak będzie to Friends to Lovers, bo nie wydaje mi się, żeby to było Enemies. Jeśli się mylę, to bardzo Was przepraszam, ale nie wydaje mi się. Polecam Wam tą książkę z paru konkretnych powodów. Po pierwsze, po prostu jest to książka tak bardzo wciągająca i tak bardzo dobra, że no szkoda Wam jej nie polecić. Po prostu jest bardzo dobra, a ten sam wątek Friends to Lovers jest naprawdę bardzo fajny, bardzo przyjemny. W ogóle ten cały motyw, że wiecie, ona musi się w nim spróbować w sumie zakochać, bo Ameryka się zakochuje w nim, no bo to akurat nie jest do ukrycia, bo każdy się tego domyśla. Ameryka się w nim zakochuje, ale wiecie, ona musi mieć bez przerwy, że hej, ale on jeszcze zarywa do innych dziewczyn i on się może jeszcze całować z innymi dziewczynami, ale ja też muszę go brać do siebie jako mojego chłopaka, mimo tego, że jakby jeszcze są inne dziewczyny i to jest naprawdę bardzo fajne. Sama książka jest bardzo ciekawie napisana i no ten Friends to Lovers było bardzo fajne i jakby w ostatnim tomie mieliśmy to takie spełnienie tego, na co oczekiwaliśmy, więc tak, Bardzo, bardzo polecam. Świetnie się będziecie bawić, jeśli ktoś z Was lubi wątek Friends to Lovers. Naprawdę bardzo fajnie. Dobrze, drugą książką taką, ja jej jakoś Wam mega, mega, mega nie mogę polecić, ale jest okej. Jest to książka Gwiezdne Wina, w której też jest w sumie wątek Friends to Lovers i teoretycznie się tak naprawdę dowiadujemy na tym, znaczy oni się już chyba tam poznają na jednych z pierwszych stron, więc tutaj jakby no nie ma enemies, jest od razu friends tak naprawdę, jakby Stella na sam początek na niego patrzy tak, kto to jest, trochę tak, ale nie, ale jest po prostu friends. Troszeczkę jakby dla mnie samej sobie ten wątek się nie podobał, no, znaczy dziwnie po prostu myśleli ci bohaterowie, ale komuś może się to spodobać, ja to całkowicie rozumiem. Jest to dobra książka pod wątkiem Friends to Lovers, ale pod zachowaniem bohaterów to ja bym już tak nie powiedziała, ale niektórzy, którzy mogą płakać, ja to oczywiście rozumiem, bo wiem, z jakiego powodu. Nie chcę jakoś więcej mówić o tej książce, bo ja jej jakoś mega, mega nie polecam, ale jeśli chcecie Friends to Lovers z wątkiem jeszcze do tego choroby, to polecam Wam Gwiezdne Wina. Kolejną książkę, którą już Wam tak mogę polecić, jakby tutaj już jest, ta przyjaźń jest od pierwszych stron tak naprawdę, to jest Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. Jakby ten wątek Friends to Lovers, on jest taki realistyczny, jakby ta cała przebudowa tego z Friends to Lovers, jakby ona jest trochę długa, ale mimo że jest długa, to nikt na to nie ponarzeka, bo to nie jest jak w niektórych książkach, że wiecie, że pierwszy raz się spotykają, ale ja cię kocham. I to nie tak wygląda, to jest po prostu bardzo realistycznie przedstawione i to dzięki temu to jest bardzo dobrze przedstawione, po prostu mamy długi przebieg, ale jest on tak realistyczny, że aż szkoda tego nie czytać. Tą książkę też się czyta bardzo szybko, bo ma ona bardzo krótkie rozdziały i no właśnie o tym mówię. Ona jest po prostu... O, to jest, macie najlepszy. Jest krótka, jest szybka, jest przyjemna i bardzo realistyczna, więc Friends to Lovers tutaj na pewno w 100% będzie jednym z takich, co najbardziej tutaj górują w naszym stosiku. Teraz mamy książkę, którą jakby chyba dużo osób ją... Dużo. Jakby cały w sumie internet ją zna. Książkowy internet ją zna. Tutaj chciałam Wam pokazać też ostatni tom, bo nie chciałam się powtarzać, ale ogólnie wątek Friends to Lovers jest w Heartstopperze. Ale ja Wam dawno nie pokazywałam tej serii. Wy widzicie, jakie to jest wielkie? Ej, to jest większe od mojej głowy.
To jest historia tak otulająca na sercu. Nie mówiłam wam w tamtych fabuły, ale czy wy chcecie fabułę? Chyba nie, bo tutaj ogólnie większość książek, jakie wam pokazuję, to każdy zna. To są takie mocno popularne książki, więc tak, ale Heartstopper jest historią bardzo otulającą na sercu. Mamy ogólnie tutaj Nicka i Charliego. Jest to oczywiście książka z motywami LGBT, ale jest to naprawdę... <laughs> Mamy tutaj Charliego i Nicka, którzy... Charlie jakby od pewnego czasu pokazał się w szkole tym, że jest on LGBT i że jest gejem i przez to bardzo, ale to bardzo był wyzywany, przez co jego samoocena do siebie bardzo spadła oraz to bardzo źle podziałało na jego psychikę. No i nie czuł się dobrze, był bardzo, bardzo skryty i na sam początek tej książki dowiadujemy się, że miał on pewnego chłopaka i to już od pierwszych stron widać, że to jest po prostu bardzo toksyczny związek, że ten chłopak się go wstydzi, że nie pokaże się z nim w miejscu publicznym. No i jest to po prostu bardzo toksyczny związek, ale po jakimś czasie poznaje Nicka i znaczy tak naprawdę nie po jakimś czasie. Spotykają się wtedy, kiedy pewien nauczyciel daje ich do tej samej ławki i wtedy właśnie poznaje Nicka i wszystko się bardzo fajnie przeradza. Tutaj może nie jest aż tak realistycznie jak z Arystotelesem i Dantym, bo w sumie nie mam się czego tak naprawdę czepiać, tylko po prostu wszystko tutaj się dzieje troszeczkę szybciej, bo Charlie po paru pierwszych spotkaniach, może nie wiem, po pierwszym miesiącu tak naprawdę, już coś zaczyna czuć do Nicka lub się zastanawia, czy on coś do niego czuje, ale jest to opowieść bardzo wspierająca, bardzo poruszająca ważne tematy. Jest tutaj Friends to Lovers tak naprawdę bardzo przyjemne. Troszeczkę momentami ta książka jest za słodka, jakby naprawdę. I mogłabym się tutaj uczepić tego, że naprawdę, tak naprawdę prawie wszyscy w otoczeniu Nicka i Charliego są, nie wiem, lesbikami, gejami i tak dalej. To jest lekko irytujące tak naprawdę, bo momentami jest troszeczkę za dużo tego i za dużo tej słodkości, ale no to naprawdę można przymknąć oko, widząc, jakie porusza książka ten temat. I ona też głównie pokazując to Friends to Lovers mówi, że nigdy nie jesteś sam w swoich problemach, że zawsze ktoś cię wesprze. No i to jest po prostu bardzo piękna powieść z bardzo pięknym wątkiem Friends to Lovers. I tak, chyba tym możemy akcentem przechodzić do kolejnej książki. Kolejną książką jest tutaj bardzo przewidywalne Lato. I tutaj chciałabym jeszcze tylko na sam początek powiedzieć, Young, Young, ja kocham twoje wklejki. Young robi najcudowniejsze wklejki. Nie możecie się tutaj ze mną nie zgodzić, bo no, są naprawdę bardzo piękne. Mamy tutaj wątek Friends to Lovers w sumie w obydwóch motywach. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Wątek Friends to Lovers w obydwu motywach i no jest on wyczuwalny, bo jakby to ciężko by było, jakby to nie było Friends to Lovers, bo jakby Belly, właśnie Belly z Konradem i Jeremianem znają się od dzieciństwa, więc no nie dało się tutaj, żeby to nie było Friends. No bardzo ciekawe, jakby mamy tutaj, może nie aż momentami, ale dla osób, które lubią zdecydowane bohaterki, to może być to troszeczkę lekko irytująca książka, bo tutaj bohaterka jest troszeczkę niezdecydowana pomiędzy pewnymi motywami książkowymi, które tutaj są, wiecie, ja wam bardzo nie chcę spoilerować, ale no, <laughs> macie no w sumie nawet na tyłu tym. Od dawna się podkochuje, drugi jest jej najlepszym przyjacielem, czyli idealne Friends to Lovers. A fabuła, mamy tutaj Belly, która z mamą co rok, zamiast na wakacje, nie wiem, zamiast na wakacje Belly jeździ na jakieś kolonie i tak dalej, zawsze ze swoją mamą i bratem jeżdżą do domku letniskowego, do jej mamy przyjaciółki, która ma dwóch synów, Jeremiana i Konrada. I wiecie, Belly jest zawsze traktowana jako ta najmłodsza, ta najgłupsza, z którą tak, a po co się z nią bawić troszeczkę, ale Belly tak bez przerwy chce się z nimi bawić, bo jak ma się w sumie tylko trzy osoby w podobnym wieku do siebie, to wiadomo, że chce się z nimi chodzić. I tak się to wszystko jakby zaczyna. Mamy tutaj bardzo fajny vibe lata, motyw lata. Mamy tutaj również dobry wątek Friends to Lovers i no chyba więcej nie mam za bardzo co powiedzieć na temat tej książki. I ostatnią książką, najprawdopodobniej ostatnią, bo raczej Wam tutaj niczego nie wyciągnę, a w ogóle jeszcze tak PS, wiecie, że miałam Wam dać tutaj It Ends With Us, miałam Wam tutaj dać tą książkę, ale stwierdziłam, czy ja mogę być odpowiedzialna za Was, nie wiem, za jakieś osoby nawet młodsze ode mnie, żeby pomyśleć, o, Friends to Lovers, to sobie przeczytam It Ends With Us. Stwierdziłam, że nie, że nie, że nie, że nie, nie będę tutaj tego pokazała w filmie, więc jedenastolatki, nie czytajcie It Ends With Us. I przechodząc do ostatniej już książki, mamy tutaj Opowiem o tobie gwiazdom. To się zaczyna ogólnie, to się zaczyna bardzo, ale to bardzo fajnie, bo Może jakby ten sam wątek Friends to Lovers jest jeszcze o wiele wcześniej kojarzony, niż sama Astrid by się wydawała, ale to akurat dużo osób może przewidzieć tak naprawdę. No i mamy tutaj Astrid, która po śmierci siostry, po śmierci starszej siostry, którą, wiecie, kochała, wielbiła nad życie, ona umiera w wypadku samochodowym i wiecie, Astrid sobie naprawdę z tym nie potrafi poradzić. Siedzi całymi dniami w łóżku, nie odzywa się do nikogo i po 3 latach śmierci jej siostry idzie pewnego razu na nudną komedię dla kobiet i tam spotyka chłopaka, który na niej płacze. I jest to Pluton, czyli nasz tutaj chłopak z okładki i w ten oto sposób się poznają. Jest to bardzo fajna, bardzo przyjemna książka. Niektórym się może nie podobać. Akurat do mnie trafiła, do tych jednych z moich ulubieńców. Na początku, o, jeśli by ktoś tutaj pytał, to co mi się stało, to wywaliłam się na dywanie i się obtarłam. Ale już tak wracając, jest to bardzo przyjemna powieść, dobra na początki naprawdę czytania, bo jest to bardzo ładnie napisane i jest naprawdę wciągająco napisane. Ja nie ukrywam, wtedy rok temu poruszyłam na tym dwie łezki, ale to były takie, że Aurelia, ogarnij się, bo jesteś u koleżanki, nie możesz się rozrzeć ich bóbr. Więc to troszeczkę tak wyglądało, ale jest tutaj bardzo przyjemny wątek Friends to Lovers i jest tutaj też wątek Friends to Lovers z kolegą Astrid. Nie powiem Wam jakim kolegą, chociaż każdy się już może domyślić i z kim, ale no mamy tutaj bez przerwy wątki Friends to Lovers, chyba tutaj nie ma żadnego enemies, więc chciałam Wam tylko szybciutko wspomnieć. I tak, i bardzo, ale to bardzo Wam tą książkę polecam. Dobrze, moi drodzy, i tym pozytywnym akcentem kończymy ten film. Wiem, że nie jest tak długi, jak zazwyczaj jest, ale jakoś się tak złożyło, a ja zamierzam jeszcze dzisiaj czytać, czytać, czytać i czytać, więc ja się będę z Wami żegnała. Miejmy nadzieję, że uda mi się to dzisiaj zmontować, jeśli nie dzisiaj, to jutro, na spokojnie. I co? Ja się będę z Wami żegnała. Życzę Wam miłego dnia, bądź nocy, trzymajcie się, cześć!